Hej, witamy!
Z tej strony Olo i dzisiaj mecz Niemcy-Szkocja.
I Arek! Mistrzostwa, zaczynamy mecz otwarcia Niemcy-Szkocja Euro 2024. Długo czekaliśmy na ten moment, żeby już zacząć te mistrzostwa. No niestety nie ma log w topsie, nie dali loga, to musimy sobie radzić inaczej.
No.
Dzisiaj wzięliśmy dwie limitki, które będą reprezentować dany kraj, czyli z Niemiec Kimmich i McTominay ze Szkocji. Jest Niemcy-Szkocja. Dzień otwarcia, super dzień, oby były emocje.
Tak.
8 saszetek mamy, po 8 kart.
1, 4.
4 na jedną połowę, 4 na drugą i ciekawe, jaki padnie wynik u nas, a potem wieczorem w prawdziwym już meczu w telewizji, chyba że ktoś będzie patrzył na stadionie, jak ma możliwość, tak.
To ja zacznę może. Dobra.
Liczymy na super karty może jakieś, także zobaczymy.
No.
No, to uwaga, pierwsza saszetka w meczu otwarcia.
Anglia Maguire. Francja.
Dembele,
Vlahovic.
Golden Goal Scorer.
Jest Robertson.
1-0. 1-0 dla Szkocji, ale by była to niespodzianka.
Grealish.
Na karcie Hero.
Słowacja Mak. Jest Christie, jeszcze Nego.
<laughs> 2-0. Nie no, nie no. Taka niespodzianka. Szkocja prowadzi 2-0. Jakby tak było, to by Niemcy byli w szoku, ale zobaczymy, no może tak się zdarzy. I uwaga, uwaga. Wyba, Austria. Kapitan Xhaka, Szwajcaria. Hero Kökçü, Turcja. Zielony Griezmann, Golden Goal Scorer. Z Hiszpanii mamy Sarabia. Vida z Chorwacji, Zakaria ze Szwajcarii i Dervisoglu, Turcja. Taka była moja pierwsza saszetka. Dalej 2-0.
No. Anglia, Palmer.
O, ten sam co ja miałem.
No, Wyber. Jan Oblak, Słowenia. Alaba, Austria. Propo Ilic. Cikalleshi, Albania. Theate, Belgia i Szalaj, Węgry.
No, czyli nic się nie zmienia, po kolejnej saszetce dalej stoi 2-0. Uwaga, uwaga. Kogo my to mamy? Bellingham, Anglia, dużo Anglików co dzisiaj wpada.
No.
Wimmer, Austria. Centurion, Eriksen, Dania. Jest Musiala, już tylko 2-1 i szybka odpowiedź kolejna, Kimmich trafia na 2-2. Uwaga, obrócona Francja, Ultimate Griezmann. Teraz mamy Rodri z Hiszpanii i Leao z Portugalii, czyli tak, szybka odpowiedź Niemców, minuta po minucie, 2-2.
Połowa za nami już. 2-2. I teraz leci druga połowa.
Ale się dzieje, ale się dzieje.
Dania Braithwaite. Upamecano Francja. Hero Portugalia Bernardo Silva. Thibaut Courtois Centurion. Francja Graduate Gem. Signature Style
Shearer.
Shearer, Doku i Felix Portugal.
Czyli nic się nie zmienia. 2-2. No, Oli trafił taką rzadszą tą Signature Style przynajmniej z tych złotych. I kogo my tu mamy? Andersen, Dania. Savic, Serbia. 3-2, ale zmiana. 0-2, Niemcy chodzą na 3-2, znowu Musiala trafia. Shaqiri, Centurion, Szwajcaria. Kucka, Paralel, Słowacja. Alaba, Centurion, Austria. Brozovic, Chorwacja i Szkocja wyrównuje. Armstrong 3-3, ale mecz otwarcia, ale się dzieje.
I moja last pick.
To by była naprawdę sprawa, jakby tak faktycznie mecz przebiegał.
No.
0-2 na 3-2 i 3-3.
Słowenia. Dania Højbjerg. Dania Højlund.
Ten sam?
Nie, Højlund.
Aha, Højlund, Højlund.
Dania Højlund.
<laughs> Ej, ile ich tam jest, tych Duńczyków?
Stanciu Rumunia. Rodri Hiszpania. Chorwacja Sutalo i Süle.
I 4-3, Süle, no nie wytrzymam. I uwaga, uwaga, ostatnia saszetka w meczu otwarcia. Czy coś jeszcze się zmieni? 4-3 wychodzą na prowadzenie Niemcy. Krótko przed końcem meczu otwarcia Mistrzostw Europy 2024. I patrzymy. Janża, Słowenia. Norgard, Dania. Griezmann, Goalscorer, Golden. Centurion Blind, Holandia. Mount, Anglia na Crystal Parallel. Uwaga, jakaś karta z Belgii odwrócona. To jest Belgia.
Belgia. Beast.
Teraz Benes ze Słowacji. I uwaga, uwaga, jeszcze mamy jednego.
Czechy!
Kuchta, Czechy, czyli koniec. Sędzia gwizdnął po raz ostatni. <laughs> Tak, taki słaby sędzia jakiś tu jest obok. No. W meczu otwarcia Niemcy, Szkocja, Niemcy wygrywają 4-3, było już 2-0 dla Szkocji, potem 3-3, ale Niemcy grają do końca, jak zwykle nie poddają się, takie mają właśnie mentalność, że choć wydaje się ktoś inny wygra, a Niemcy potrafią mecz obrócić.
Tak. No.
No i co? No i zobaczymy, jaki będzie wynik wieczorny. Raczej Niemcy są zdecydowanym faworytem, ale kto wie, może się trafi taki wynik jak tutaj u nas. To by było naprawdę dla kibiców super sprawa.
Tak.
Także kibicujcie, oglądajcie. No i zapraszam na kolejne mecze. Na razie, ciao!
Ciao!